To dobry prognostyk z mistrzostwami?
Na pewno dla naszej głowy, dla naszego, dla naszego samopoczucia każdy mecz wygrany napawia optymizmem. Ważne po tym dzisiejszym meczu, że wszystkie jesteśmy zdrowe i, i co? Teraz krótki odpoczynek i od poniedziałku zaczynamy przygotowania do pierwszego meczu naszego z Niemkami.
Jakie właśnie będą te ostatnie dni odpoczynek od y, piłki nożnej, czy, czy do końca y, ćwiczenie pewnych elementów?
To znaczy teraz najbliższe dwa dni mamy wolne, poświęcone na regenerację i od poniedziałku zaczynamy mikrocykl już meczowy pod mecz z Niemkami.
Podkreśliłaś, że wszystkie zdrowe, to dobrze, bo Ukrainki dzisiaj nóg nie odstawiały. Byłyście trochę zaskoczone taką twardą grą w pierwszej połowie szczególnie.
Taka jest piłka nożna, jesteśmy do tego przyzwyczajone, że zawsze gdy wychodzi się na boisko, to po to, żeby wygrać. Mimo że był to mecz towarzyski, to podchodzi, podchodzi, my podeszliśmy do tego meczu na poważnie i Ukrainki również, nie odstawiałyśmy nogi, więc cieszy naprawdę to, że jesteśmy po tym meczu zdrowe i w komplecie możemy się przygotowywać do Euro.
Sylwia, czym ten mecz był dla ciebie? To było rozegranie się po kontuzji, czy... O, dziękujemy. <laughs> Czy to była jednak już na sto procent walka o wyjściową jedenastkę na Niemki?
Dla mnie na pewno te minuty po, po mojej kontuzji były bardzo ważne, więc cieszę się bardzo, że dostałam dzisiaj szansę od razu zagrać te dziewięćdziesiąt minut, ponieważ od mojego ostatniego meczu jednak minęło trochę czasu, bo ligę w Bundeslidze skończyłyśmy już jedenastego maja, mimo że już byłam zdrowa, nie udało mi się już tam zagrać, więc doceniam dzisiaj te minuty. Jestem zdrowa, jestem gotowa, a jaką decyzję podejmie selekcjonerka, to już jest tylko jakby jej decyzja, ale ja jestem gotowa do walki.
Sylwia, ten mecz taki był, bo trener Mina mówiła, że to jest bardzo zindywidualizowany plan na to spotkanie. To jak z, twojej, z twojego punktu widzenia wyglądał ten plan na, na, na ten mecz? Bo były fragmenty, gdzie przycisnęliśmy Ukrainki, było parę, parę fajnych akcji, cztery bramki. A czy ty ze swoich zadań jesteś zadowolona?
Myślę, że tak, że wiadomo, były momenty, gdzie mogłam się lepiej zachować, ale ogólnie z tego spotkania jestem zadowolona, ponieważ tak jak już wcześniej wspomniałam, od tego ostatniego mojego meczu minęły trzy miesiące, więc jednak jest to trochę czasu, brakowało mi tych minut meczowych, bo wiadomo, trening treningiem, już jakby w tym uczestniczę od dawna, ale tych minut boiskowych w meczu mi brakowało, więc schodzę dzisiaj pozytywna z tego boiska, zadowolona i jak najbardziej przygotowuję się pod mecz z Niemkami.
Statystyki są takie, że od jedenastu meczów reprezentacja Polski nie przegrała, w tym roku też nie przegrała, bilans sześć jeden zero, no to co, jedziemy na tę Szwajcarię.
<laughs> Optymizm jest, jesteśmy gotowe i damy na pewno z siebie wszystko, to możemy Wam wszystkim obiecać.
Czy któryś element gry na spotkanie z Niemkami dzisiaj udało się szczególnie przepracować, czy to jednak był taki mecz w oderwaniu od tego, co będziecie grały na inaugurację?
Myślę, że te mecze będą się zdecydowanie różnić, to co był dzisiaj z Niemkami, a jednak z Ukrainkami, ten co był dzisiaj z, z Ukrainą. I Na pewno te nasze sytuacje bramkowe po tych szybkich wymianach podań to jest to, czego będziemy potrzebować w piątek, więc to na pewno na plus, ale gdzieś ta taktyka i trochę założenia mogą się różnić, ale o tym teraz nie, nie będę tutaj <laughs> mówić.
Jeśli miałem możliwość zagrania z jakąś taką topową reprezentacją jeszcze przed Euro, to, to chciałybyście się sprawdzić, czy jednak wolicie ten swój świetny bilans, podbudowane głowy i jechać e, jako drużyna niepokonana?
Po ciężkie pytanie, nie rozmyślałam tego w takich kategoriach. Do każdego meczu podchodzę tak samo po to, żeby go wygrać, jak najlepiej się przygotować. Grałyśmy dzisiaj z, z Ukrainą. Cieszę się, że rozegrałyśmy ten mecz też w Polsce przed naszymi kibicami, bo dodaje nam to jeszcze większej wiary, że te ostatnie minuty przed właśnie wylotem mogłyśmy zagrać właśnie na terytorium Polski dla swoich kibiców.
A rozgrywasz to spotkanie z Niemkami w głowie? I czy często o nim myślisz, że tak spytam?
Powiem tak, gdy byłam kontuzjowana, to myślałam bardzo dużo, bo wiadomo, ten cel, żeby zdążyć, żeby wyzdrowieć na mistrzostwa, był dla mnie celem priorytetowym. Teraz, gdy już jestem zdrowa i przyjechałam na to zgrupowanie, to skupiam się na każdym dniu, tak żeby z każdego treningu, z każdej jednostki, teraz z tego meczu czerpać po prostu jak najwięcej. Więc dla mnie, wiadomo, myślę o Euro, ale jestem tu i teraz na każdym treningu, tak samo dzisiaj w, w tym meczu. Teraz trochę odpoczynek dla głowy przez te dwa dni, ale wiadomo, że ten mecz z tyłu głowy gdzieś już jest.
A jak pożegnano cię w klubie, wiedząc, że będziesz grała przeciwko reprezentacji kraju?
No, <laughs> było powodzenia, <laughs> ale, ale zobaczymy. No, występuję na co dzień w Bundeslidze, więc gdzieś ten mecz z Niemkami na pewno ma taki smaczek dla mnie. Wiem, że ode mnie z klubu przyjeżdża dyrektorka sportowa, trenerka, będą obecne na tym meczu, więc bardzo się cieszę.
Czujecie to, że będziecie uczestniczyć w czymś wielkim, czego w polskiej piłce jeszcze nie było?
W głowach na pewno tak, ale musimy tego doświadczyć, ponieważ każda z nas nigdy nie była na takiej wielkiej e, imprezie, e, więc na pewno pojedziemy tam na taki wielki turniej, na mistrzostwa. Tam, gdzie nigdy nas nie było, nigdy nie byłyśmy, ale zawsze o tym marzyłyśmy, więc e, jestem podekscytowana, e, to, co nas tam czeka, e, ale w piłkę nożną gramy już od x lat, dlatego to jest tam cel priorytetowy i skupiamy się na piłkarskich rzeczach.
Można powiedzieć, że spełniają się marzenia.
Zgadza się, ten awans to już było jedno z tych marzeń, a teraz występ na tych mistrzostwach i jak najlepsze zaprezentowanie naszego kraju to jest oczywiście nasze wspólne marzenie całej drużyny.
I, i gracie w grupie śmierci. To wam pomaga, czy przeszkadza?
Jedziemy na Mistrzostwa Europy. Tam są same najlepsze drużyny. Tam nie ma łatwych reprezentacji. Przyjdzie nam zagrać z samymi topowymi i na kogo byśmy by nie trafiły, to są, to są drużyny najlepsze po prostu w Europie. Los nam przydzielił reprezentację Niemiec, Szwecji i Danii. My skupiamy się na tym, żeby się jak najlepiej przygotować, podejść do tych spotkań i oczywiście walczyć o zwycięstwo.
To powodzenia.
Dziękuję bardzo.